Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy horror i thrillero film z filmu Wizyta Świętego Mikołaja, czy też po angielsku Deadly Games z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego. Film ogólnie francuski, on ma też e, francuski tytuł, ale go nie wymówię. <laughs> Oczywiście. E, I film, e, to jest bardzo ciekawa sprawa z tym filmem, bo to jest ogólnie horror świąteczny, on jest jako akcja horror thriller e, świąteczny, zaraz do tego przejdę. Film, który, który, tak, on jest osiemdziesiąty dziewiąty. Rok później, w dziewięćdziesiątym roku Amerykanie wyrzucili na ekrany kin film Kevin sam w domu. I twórca tego francuskiego filmu normalnie zask- zaskarżył tutaj twórców Home Alone, że po prostu zerżnęli pomysł od niego. Jak się ta sprawa potoczyła dalej, nie wiem. I przez to, przez ten taki obrót spraw, ten film jest nazywany francuskim horrorowym Kevinem samym w domu. Co ciekawe, co no jest prawdą, bo film jest całkiem nawet podobny do tego, chociaż film, wam powiem tak, on jest właśnie jako akcja horror thriller. Horror, no niezbyt. Y, akcja, no niby jakieś są tam gonitwy, no coś tam jest w tej akcji, coś, coś się dzieje trochę w filmie, no ale najbliżej, najbliżej to jest thriller dla mnie ten film i trzeba powiedzieć, on jest naprawdę bardzo, bardzo dobrym filmem, e, szczerze mówiąc. E, I to kolejnych, jak na razie chyba w horror thrilleru nie mieliśmy jakiegoś francuskiego, który by był słaby. Jakoś utrzy-, utrzymują poziom i ten film naprawdę jest bardzo dobry. On jest cały czas taki ciekawy. To jest film, yy, interesuje cię, jak go oglądasz od, przez te półtorej godziny. I to jest taki, który ma bardziej trzymać w napięciu. Ale o co chodzi? <laughs> Bo, bo jakoś tutaj trzeba zacząć fabułę i pewnie się rozgadam, a kurde jest, zaraz będzie jedenasta, ten dwudziesta trzecia trzydzieści, yy, kurde, a ja bym chciał się trochę położyć spać. Nieważne. Więc na początku mamy, dzieci się bawią śnieżkami, ale żul do nich podchodzi i one się przestraszyły i idą. Ten żul to jest nasz, nasz główny zły tego filmu, yy, ale to spokojnie. I potem poznajemy naszego dzieciaka, jak on ubiera strój a la Rambo, bawi się ze swoim psem, kurde, normalnie i poznajemy, że jest, pokaza- on jest tak pokazane, że się bawi, a tutaj o, normalnie ma, normalnie ma <laughs> zapadnie w domu, ma taki specjalny mikrofon, gdzie może w, po całym domu mówić. I poznajemy tak, jest matka, jest dziadek, ale dziadek jest trochę niedowidzący i matka mówi, że dzisiaj jest Boże Narodzenie. Dzieciak mówi, no ja nie wierzę w ogóle, w... nie, że kolega mi mówił, że Mikołaj nie istnieje, a matka mówi, a ty w ogóle mm, tak naprawdę on istnieje. No to nasz dzieciak główny myśli, no dobra, istnieje, to fajnie. No i zostaje, matka wyjeżdża do pracy na dzień jeden, a tutaj dzieciak zostaje z dziadkiem, który le- lekko niedowidzi. E, lekko, dosyć bardzo ma, <laughs> jest pokazane za mgłą, jak widzi. No i zostają sami w domu. E, tak jest. No i potem mamy pokazane, że a i w ogóle e, oczywiście jest e, dramatyczna historia wkręcona, że ich ojciec nie żyje chyba. Chociaż to nie jest tak dokładnie zakreślone, ale mi się wydaje, że on raczej nie żyje, wam powiem. E, no i się dowiadujemy, że w pracy tej matki ona się e, jest od, nie wiem, to jakieś może centrum handlowe, coś takiego. No i tam mówi, że no jakieś tam potrzebujemy więcej tam jakichś tam świątecznych bajerów i w ogóle, żeby ludzi bardziej omotać, bla bla bla. No i potem mamy naszego głównego dzieciaczka filmu z tym swoim koleżką. Siedzą przy komputerze i piszą do niby Mikołaja. Znaczy wiadomo, że to gościu się podaje za Mikołaja, no ale oni o tym wiadomo nie wiedzą. No i tam piszą fajnie, ale jest pokazane potem, że to tak naprawdę ten żul pisał przez taki komputer, który jest, jest jak bankomat wygląda, jest na ulicy po prostu. Może sobie i przez to wie trochę do, dosyć dużo o naszym głównym bohaterze filmu. Ale on tak przychodzi i mówi o, gościu tutaj pracuje jako przebrany za Mikołaja. Mm, no ciekawe, tak wam powiem. I tutaj się potem dowiadujemy, że ten dzieciak ogólnie w porównaniu do Kevina, ten dzieciak z tego francuskiego filmu jest mega ogarnięty. On tutaj jest pokazany, on naprawia w ogóle auto. Potem jest, że normalnie on ma rękawicę, kurde, taką specjalną, gdzie on ma, y, może sobie kontrolować wszystko w domu. Y, I na przykład on teraz załącza i pach. I jest pokazane, że dopiero co zamontował kamery i sam po całym domu i może widzieć wszystko, co się kręci. Więc trzeba powiedzieć, dzieciak jest naprawdę ogarnięty i moim zdaniem jest lepszy ogólnie od Kevina, szczerze mówiąc. Ogólnie ten, ja nie lubię tych filmów Home Alone i moim zdaniem ten francuski bije na głowę ten, tamtą e, sagę komediowych filmów, ale co kto lubi, <laughs> wam powiem. No i potem widzimy tego naszego złego, przebranego za Mikołaja. No i tam ni- niestety jedno dziecko tam go pocisnęło. Mówi, że nie jesteś prawdziwym Mikołajem, jesteś gównem i w ogóle, a on niestety uderzył się, bo zdenerwował się, zdenerwował się i uderzył to dziecko, no i jest przez to y, słabo. No i y, po prostu potem idzie na jakieś zaplecze i po prostu wchodzi, chowa się na pace jednego wana. Tak jest. Y, I ogólnie, ogólnie on zaraz właśnie w filmie najedzie na dom naszych tutaj głównych ludzi.
E, chociaż trzeba powiedzieć, to nie jest normalny dom, to jest zamek. To jest, oni mieszkają w takim mega ogromnym zamku. Zamek Wolfenstein. <laughs> Normalnie. Ale też trzeba powiedzieć, on w ogóle mi się wydaje, że ten nasz zły zaczął się przebierać za Mikołaja i przez to teraz się zezłościł i chce teraz zamordować tego, o którym się najbardziej i najwięcej dowiedział, bo po prostu jest taki samotny, no bo w sumie na początku dzieci go też nie chciały się bawić z nim śnieżkami. Teraz w ogóle też go pocisnęli, że on nie jest fajnym Mikołajem, więc pewnie dlatego on teraz najedzie teraz na ten pałac wielki. No i jak tutaj sobie teraz nasz chłopiec z dziadkiem sobie tam grają w grę planszową, pies krzyczy, kurde, a tu widzimy, bo niedaleko tego naszego zamczyska, zamczyska jest dom taki większy kolegi tego i tam gościu tam już wychodzi, ten kierowca wana, otwiera, a tam Mikołaj go wciąga do środka i coś, jak coś go zabija. Mi się wydaje, że on go nie dusi, bo to by to trochę za szybko trwało, więc nie wiem, ale jakoś go tam morduje, bo widać, jak szkity latają. No i potem on podchodzi do domu i tam otwierają ci rodzice, on cii, i ucinamy scenę, ale i tak wam powiem, zamordował ich. Tylko że no nie mamy takiego potwierdzenia w formie, że widzimy trupa, ale zamordował ich. Bo już potem nie będziemy ich widzieć w filmie. <sighs> No tak, no i potem ten matka i jej gościu tam, ta matka mówi, no ja mam tutaj masę tam roboty jeszcze, ale ten gościu mówi, co ona z nim pracuje. E, ja za ciebie zrobię, ty jedź do swojego syna. O to ona mówi, spoko, i jedzie. No i ten gościu sam zostaje, a dzieciak kryje się pod, pod, pod stołem i patrzy sobie na komin, żeby wiadomo, chce zobaczyć Mikołaja. A nasz morderca, kurde, psychopata, robi się, wiadomo, ma strój Mikołaja, ale jeszcze robi sobie brodę i włosy na taką spray biały. Co ciekawe, <laughs> żeby być jeszcze bardziej mikołajowym. No i potem widzimy i to jest, wam powiem, mega dobre wejście ten naszego Mikołaja, bo widzimy, Mikołaj wchodzi, zeszedł w ogóle z komina, ten dzieciak, o Jezu, ale fajnie i w ogóle. Ten widzimy, ten w ogóle morderca Mikołaj, Mikołaj stawia prezenty w ogóle w koszyku takim wiklinowym. Spoko, no widzimy, super, ale piesek nie jest zadowolony, zaczyna go podgryzać, a ten Mikołaj zaczyna kopać, kopać tego psa i bierze ze stołu taki dziwny, tego dziwną łyżkę metalową, która będzie jego bronią przez cały film i dźga tego psa w w szyję. Morderstwo trzeba przyznać. Bardzo prosto zrobione, ale sprawdza się ogólnie wizualnie. I ten dzieciak, no i, no i tam jest mega <laughs> zaszokowany i wam, wam powiem, to jest mega dobre zagranie, bo, bo ten dzieciak wierzy w tego Mikołaja, a tu jeszcze matka go wcześniej, bo nie powiedziałem tego, matka go wcześniej nie przestrzegała, że lepiej nie patrz w nocy na Mikołaja, bo on jest złym wtedy człowiekiem. Czy coś takiego, że lepiej nie patrz, bo cię spotka kara, no i on wie, że jednak lepiej nie było patrzeć. Znaczy wiadomo, że to i tak by <laughs> do niego by przyszedł. Ale jednak no, yy, jednak to jest kozackie wejście, jak niby tutaj ładnie kładzie prezenty i w ogóle tu nagle psa morduje na oczach dziecka. To jest mega takie wejście szokujące i dla dziecka, i dla widza. Yy, naprawdę. No i on zagląda, ten Mikołaj, o, hej dzieciaczku, no i ten dzieciaczek, dzieciaczek ucieka do, do dziadka. Yy, oczywiście drzwi szybko ten Mikołaj rozwala, ale zdążyli uciec yy, przez balkon i przez szafę do takiego tajemnego, do tajemnego pomieszczenia, które jest zastawione, jest to pomieszczenie mega duże, a jest zastawione samymi zabawkami jego ojca, tego dzieciaczka. No i oni idą do garażu, otwierają ten drzwi od garażu, a tam już stoi Mikołaj, bo Mikołaj oczywiście tutaj będzie miał teleportację, mimo że on pierwszy raz, pierwszy raz jest w tym domu, ale jednak on umie dobrze po nim chodzić. <laughs> Można się czepiać, ale trudno. No i samochód nie zapala. No to morderca podchodzi i zaczyna tłuc w ogóle w ten samochód. Uhaha, uhaha. No ale skorzystając z okazji uciekają tajnym przejściem przez lodówkę do tego samego pomieszczenia, ale morderca patrzy, kurde, nie wiadomo gdzie oni poszli, no i, no i trudno. No i potem oni sami siedzą, no i dzieciak mówi, na strychu przecież jest dodatkowy telefon. Bo w ogóle wcześniej jak jeszcze do tego dziadka na chwilę podszedł, to on w ogóle chciał zadzwonić, a niestety morderca odciął kabelki. No ale ten dzieciak mówi teraz, ej, na górze jest telefon, Mo- może podejdę. I yy, dziadek mówi, dobra, bądź ostrożny. No i dzieciak mówi, no tutaj mam kamery, wszystko tutaj, on mnie nie złapie. No spoko, <laughs> myślimy. No i dzieciak normalnie sobie tam się przekrada po domu, ale morderca zauważył, że jest kamerowany, no to jedną kamerę tam bierze gitarę i ją rozwala. Tą kamerę. Tak jest, no i dzieciak sobie tam idzie, idzie. Jest na środku korytarza, a tam morderca na końcu niego. O nie, i się powoli zbliża morderca i dzieciak bierze tą na rękawicę, wciska cokolwiek, bo to jest w ogóle dla mnie scena e, dziwna, bo tutaj jest pokazane, że dzieciak naprawdę jest ogarnięty i raczej wiemy, co on, program, co on programował, sam wie, na tej rękawicy, a on ciska cokolwiek, nie wiadomo co, i niechcący zamyka na kraty takie jakby metalowe yy, okna w całym zamku. No ale jednak udaje mu się jakoś wcisnąć tą zapadnię, no i tam Mikołaj spada sobie.
Okej. No i potem dzieciak wchodzi do labiryntu, który jest takim dziełem sztuki, co ciekawe, i wchodzi do góry na, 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 na... O Boże, już jest na strychu, już ma dobiegnąć do telefonu, a tam z ciemności wyskakuje ten morderca i mówi: no, może ja za ciebie zadzwonię. W ogóle nie wiadomo jak, to jest w ogóle, nie, nie wiem, nierealne, żeby jak tam morderca się dostał. I to jest dla mnie moim zdaniem trochę bez sensu scena. Ja rozumiem horrory, thrillery, ale jednak to jest już przegięcie, bo nie wiadomo jaką by mógł się tam dostać w ogóle. No ale dzieciak szybko idzie przez okno, no i morderca się cieszy, no bo o, weź, tutaj idź po krawędzi, ale weź spadnij, ohoho. No spoko. No i potem się właśnie kontaktuje matka, no i jednak no nikt nie odbiera, no trudno. E, a jest cały czas ona w trasie. E, w ogóle ona ma bardzo daleką drogę do tego domu, nieważne. E, no i on, e, dzieciak e, wszedł jakoś do okna, e, znaczy do pomieszczenia i przesłał na tam faksa temu gościowi, co jest tam w biurze, wiadomość, że pomocy Mikołaj będzie mordował. I też swojemu kumplowi, który na to nic w ogóle nie poradzi. Potem, co ciekawe, morderca odnalazł to przy wejście przez lodówkę i powoli się zbliża do tego starca. Starzec o, o, prawie nic nie widzi, ale widzi, że coś w czerwonym ubraniu do niego idzie, no ale w ostatnim momencie, gdzie już morderca ma go dźgnąć łyżką, no to dzieciak go bierze, szybko chapnął przez sekretne przejście. I uciekają. Tak bywa. No i dzieciak, znaczy potem widzimy Mikołaja, on chodzi i doszedł do takiej sali treningowej i słyszy w takim pomieszczeniu małym, że kogoś. No i wychodzi, a tam o, jakieś radyjko grające i dzieciak za nim zamyka, kurde, drzwi, e, taką rurą zastawia, no i tam podkręca jakiś, że ma się tam ostro ugotować ten nasz e, morderczy Mikołaj. No tak po prostu bywa. I to jest w sumie gdzieś tak już godzinka filmu, coś, coś bym tak powiedział. No i myślimy, że wszystko super, ale jednak y, rękawica mu przestała działać i niestety drzwi są dalej, y, okna są dalej zablokowane. Tak wam e, powiem. E, trudno, więc... E, a, jeszcze potem widzimy matkę, no co tam się próbuje kontaktować, nie idzie. A ona nagle ma wypadek i tak jakoś e, skręca na bok, że pół jej samochodu jest na, na krawędzi jakiejś górki. E, no i trzeba czekać jeszcze, matka musi czekać na swoją pomoc. No ostro. Ale potem widzimy, że nasz dzieciaczek mówi ten, widzimy tam zespawał coś, o, i wziął, nie wiem, jakąś elektronikę, coś tam nacisnął, o, jest, jesteśmy uratowani, w ogóle okna są, w ogóle wszystkie drzwi, możemy uciec. Zbiega na dół, ale no niestety jak zbiegał po schodach, morderca tam szarpnął go za nogę, no i dzieciak spadł. I jak dzieciak już chciał wstać po nóż, szybko pobiec, no to go morderca tą łyżką podciął mu nogę.
E, tak. I już morderca ma go dobić, a tam jego kolega wchodzi. A ten dzieciak mówi, uciekaj! No i ten dzieciak, ten koleżka ucieka sobie na rowerze. Oczywiście morderca jest prawie tak szybki jak rower. Oczywiście ten grubas, kolega, oczywiście on musiał <laughs> wywalić się tym rowerem, ale szybko wstał i dalej jechał. No i morderca go nie dopadł, bo przed nim przejechał jakiś tam samochód i go prawie potrącił. Trudno. I się dowiadujemy, że jeszcze no, nasz Mikołaj zamknął jeszcze dziadka w metalowej, dużej rycerskiej zbroi, co ciekawe. Tak wam powiem. No i morderca wrócił do, do środka, no i potem dzieciak mu mówi przez megafon, że będziesz czuł tylko strach, szykuj się na zemstę. No i tak jest. I potem widzimy, jak dzieciak sobie zrobił protezę z nogi, z, z nogi od krzesła i widzimy bardzo przykrą scenę, która może niektórych chwycić za serce. Nie, no jest akurat przykra, przy smutną muzyczką. Jak po prostu pochował swojego psa, nawet takiego Excalibura zrobionego z noża i takiego plastikowego miecza mu zrobił, wbił tak, go zasypał. No i, i potem widzimy, i tutaj się zacznie Kevin sam w domu, zaczną się pułapki w tym filmie, w sumie pod, w sumie pod, pod prawie sam koniec. Ostatnie gdzieś tak pół godziny zostało nam tego filmu. O, myślałem, że się długo rozgadam. I widzimy, jak dzieciak sobie zrobił nadajnik. I widzimy, jak szybko się schował i szybko szczelił i szybko się znowu schował yy, przed Mikołajem i mu strzelił właśnie nadajnikiem yy, takim, że o, yy, że ma taki panel swój podręczny, kwadracikowy i widzi jego lokalizację, jak ten yy, nadajnik jest blisko, czyli morderca. Spryciarz mały. Yy, kurde, jak kurde w Alien. <laughs> No i potem widzimy, yy, nie będę omawiał, jak same pułapki są robione, a już jak yy, zostają użyte. Wam tak powiem, bo już potem widzimy, <laughs> jak nasz morderca idzie, pociągnął niechcący, jak szedł za linkę, a tam mu dwie, dwie strzałki <laughs> takie do dart mu się wbiły w szyję. Potem idzie po schodkach, potem obok jakiejś, nie wiem, kotłowni, <laughs> nie wiem, co to jest, jakieś, nie no, piwnica. No i dzieciak wcześniej rozpalił, znaczy ten benzynę rozlał, no to ten wziął i strzelił takim plastikowym nabojem, którym jest pod, który jest podpalony, no i wiadomo, pff, rozpalił to całe, no ale jednak jakoś tam uciekł sobie ten Mikołaj. No i potem widzimy dosyć ciekawą scenę, jak Mikołaj jest tam na środku jakiegoś tam salonu, a za choinki wystaje ten e, dzieciaczek i puszcza mu z, nakręcany e, Pociąg. I w środku jest bomba, granat. Taki sobie zrobił. No i myślimy, no zaraz wybuchnie, no zaraz wybuchnie mu. Ale staje przy Mikołaju, ale Mikołaj domyślił się, że on chce go zrobić bambuką, więc puszcza jemu, temu dzieciakowi. Yy, I dzieciak koło dzieciaka przelatuje, uff, nie wybuchło. Yy, no bo w ogóle, co on w ogóle teraz zrobił za w ogóle granat, co nie wybuchł Mikołajowi? Ale dobra, ominął dzieciaka, ale leci na tego dziadka, który jest zamknięty w zbroi i dzieciak wyskakuje za e, choinki, mówi nie, a wtedy morderca na niego się rzuca. No i e, jednak e, nie wybuchł granat, a i e, tak smutno się poczuł ten Mikołaj, a wtedy dzieciak sobie po prostu uciekł. Przyjechał w ogóle e, funfel e, tej gościówy, e, matki, pomógł jej i jeszcze policja sobie przyjechała do domu. Spoko. Znaczy pierw ona patrzy ten. E, dzieciak patrzy przez lornetkę, a tam policjant jest w ogólnie sąsiednim domku. No i ten dzieciak mówi, o, jesteśmy dziadku uratowani, i zbiega do niego, drze pałę na cały ryj, na cały zamek. Mimo że nie wie, czy morderca może zaraz uderzyć, ale jednak warto chyba wykrzyczeć, no to akurat głupie. A dziadek mówi, pomocy, insulina jest mi potrzebna, szybko. No to potem widzimy, jak pośród takiego małego ogrodu sobie chodzi ten policjant, a za nim się teleportuje oczywiście Mikołaj. I potem zobaczymy trupa tego policjanta. No i potem ten dzieciak patrzy, bierze tą insulinę, ale widzi na radarze za nim ktoś jest. A to patrzy, a to czołg miniaturowy, tylko że nadajnik przy nim był przyklejony. O kurde, no, no to, no to nawet... Yy, a, i właśnie, i wychodzi za kibla z tej łazienki, skąd wziął insulinę, a tam za rogu Mikołaj i tak ma przy, przystawił mu ten łyżkę do, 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 do szyi i mówi, o, ja już wygrałem, e, znaczy, ja wygrałem, a ty przegrałeś. To więc teraz ja się będę chował, a ty będziesz mnie szukał. Licz. I Mikołaj ucieka i takiego... I to wygląda na to, że on traktował całą tą zabawę jako chowanego? Ten, przez ten cały film? Nie rozumiem. <laughs> Ale dobra, no to dzieciak szybko ucieka na dwór, na dwór. Wam tak powiem. I bierze ten samochód i tam mówi, a posiłki, szybko, potrzebujemy pomocy, a tam morderca, a znalazłeś mnie. <laughs> To w ogóle tyłu samochodu, no i trak, kraksa, dzieciak się budzi, szybko kajdankuje tego mm, mordercę, dzieciak ucieka, ale morderca oczywiście, bo to było tak dobrze zakajdankowane, wyrywa jakoś te kajdanki, biegnie za tym dzieckiem, dziecko się potyka o trup policjanta yy, i ma, ale do, dziecko ma pistolet już i strzela po prostu do niego, do tego yy, Mikołaja, wrócił po dziadka, wstrzyknął mu insulinę, fajny, fajnie, ale morderca przybył.
No i tam powoli podchodzi do tego do dziecka, ale dziadek trochę, troszkę mu odzyskał wzrok, więc bierze pistolet, próbuje próbuje wycelować, ale widzi takie plamki, ale ptrz, wycelował, strzelił i potem widzimy, jak dziecko siedzi przy trupie Mikołaja, przyjeżdża ten yy, matka i mówi: o, jak super, wy wszyscy żyjecie, koniec tej tragedii. I, i ostatnie słowa jakoś tak rzuca ten dzieciak: to była moja wina, przez to jest ta tragedia, że, że chciałem zobaczyć Mikołaja w nocy. Koniec filmu. E, tak, więc film, który jest ym, horrorową wersją Home Alone, jeszcze do dodatku francuską z lat osiemdziesiątych końcówki, to jest naprawdę kawał dobrego filmu. O kurde, dwadzieścia dwie minuty. Myślałem, że dłużej będę rozmawiał na ten temat, na tego filmu, ale film jest naprawdę do dzisiaj naprawdę mega dobry jest. Bardzo jest fajny ten film. Jest, no, ma tam głupotek, ale ogólnie tak to jest logicznie poprowadzony. Jest to jeszcze z takich filmów, które ja lubię, takie inwazje na dom. Czuć ogólnie tą taką duszność tego domu, mimo że jest mnóstwo przestrzeni, ale jednak jest spoko klimacik, jest trzymanie w napięciu i ogólnie cały jest na poziomie film, trzeba przyznać. I co? <laughs> To by było na, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Następny odcinek prawdopodobnie też jakieś horrory thrillero. Myślę, że sobie jakieś wkleimy. I tyle po prostu. Ale z jakiego czego to nie wiem. <laughs> Więc to było na tyle. Dziękuję za uwagę. Do następnego odcinka i po prostu cześć.